Halo, halo, cześć, siemano, z tej strony Tygrysek i dzisiaj nagrywamy Minecrafta podróbę.
Yy, mam dla ciebie świetną wiadomość. Jestem zegarek ty i świątynia.
Tak. Serio? Tak, ze mną jest zegarek, to ja mam render distance, aha, dobra, już widzę.
Ja idę, ja idę, od razu do niej idę. I ej, ty tu kop, a ja idę przynieść nam rzeczy z niej.
Dobra, to dobra.
Może, może jakieś diaksy będą, albo...
Nie, diaksów nie znajdziesz.
O, no to może chociaż metal.
Metal albo złoto, albo koksa. Najlepiej by było koksa.
No w sumie najlepszy koks. Dobra, ja już zró- może zrobić crafting?
No. Mm, ogólnie to będzie taka seria u mnie na zegarka kanale i będzie po prostu nagrywać, yy, po prostu nagrywamy i to będzie z tego seria mini i będziemy przechodzić Minecrafta razem. I oczywiście, i oczywiście wpadajcie na kanał Zegarka.
Że myślałam, że widzę kolejną świątynię. A ja, a ja mówię, żebyście wpadali na odcinek, znaczy na ten, na kanał Tygryska.
Tak.
I ty oczywiście, bo musicie, znaczy musicie wpisać Tygrysek ty, żeby wam wyskoczyło, a nie tylko Tygrysek, bo wam coś wyskoczy.
Tak.
No, tak nie wiem, coś powinno tam wyskoczyć innego na przykład.
No.
Oj, oj, oj. Ja już myślałem, że to, że to jest taka fajna, żeby dało się do niej wejść jakoś fajniej, a tu tak widzę, że ona zawalona.
Aha.
Tak troszkę. Ale mogę od góry wejść, na przykład.
Tu od góry wejdź. Ja idę kopać drewno.
Trochę serduszek stracę. A, au.
Mm, w ogóle
Tu wykopiemy. Przypomniało mi się, żeby się nie kopać za bardzo tak w dół, wiesz jak. I to muszę płytkę naciskową skopać i wybiorę jeszcze T N T.
zrobić dwa craftingi. Dobra, to ja będę tu kopał.
Płytka naciskowa skopiemy.
W ogóle...
siedem złota. siedem y, zgniłego mięsa.
W ogóle to zegarek mnie namówił do tego odcinka.
Dokładnie.
Ale się zgodziłem.
Dobra, tutaj tak, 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 szybko. Trzy diaksy!
I powiem. Trzy diaksy?
Tak!
Ja myślałem, że w twoim, że w, że w podróbie nie można znaleźć trzech diaksów.
Ja! Ja jeszcze biorę T N T spod spodu, dobra.
Trzy diamenty i kilof. Kilof. Od razu kilof. Od razu kilof, enchanty. Aha, znalazłem zmutowane, zmutowane drzewo.
Aha.
Już chciałem powiedzieć zbuntowane.
Aha. No to nieźle. Dobra, wykopiemy tu.
Zmutowane drzewo.
Zmutowane drzewo.
Bo on jest serio zmutowana. Drzewo obok drzewa.
A, ja też, ja też tak miałem. No, to jest naprawdę...
Błąd tej były.
W ogóle w, w normalnym Minecrafcie też jest.
Tak? No czasami tak, ale rzadko.
Jak na razie to żadnego...
Bo ja na co dzień gram w oryginał. I na oryginale mam w ogóle świat. Może kiedyś wam go pokażę. Ale no może kiedyś.
Dobra, to jest normalna świątynia.
Na oryginale no, mam, mam ten świat na oryginale i...
Tylko mam teraz problem. W którą, w którą stronę ja szłem? <laughs>
E, to, to czekaj, to ja tam do ciebie pójdę.
O, widzę, widzę, widzę cię, widzę cię.
Ja, ja ciebie też widzę. Nie lewitowałeś przez chwilę.
Lawa tu jest, dobra. Ej, czy ja, ja wcześniej tej lawy nie widziałem. Serio.
Aha.
Ej, ja mogę od razu crafting zrobić.
Ja już mam, ja już mam dwa!
Ale to przyjdź tu, bo ja, bo ja...
To już są dwa, już mam dwa.
Ale bym musiał by sobie iść tam, musiałbym iść, bo ja bym sobie od razu wiaderko zrobił.
Ale nie, nie, nie marnij na wiaderko jakieś głupie.
Ale na lawę będziemy, zrobimy sobie portal do Netheru.
Lawą się nie da.
Ale weźmiemy z tego wodę i ten, bo patrz, tu jest woda, a tam jest lawa.
Tu znajdziemy od razu w kopalni. Po co będziesz marnił, jak możemy zrobić od razu kilo, wykopać diamenty.
Aha, o! No znalazłem węgiel. I mamy tu trzy biomy koło siebie.
Chodź.
Akacjowy.
Tu mam twój crafting i mój.
Ja, ja widzę kolejny metal.
Aha.
Już bym zrobił diamentowy kilof. Ej, a zrobię, zrobię diamentowy kilof?
No, jak chcesz, no ja bym raczej zrobił.
Ja zrobiłem właśnie teraz. Ja se z...
Ale go na razie nie zużywaj.
No wiem. I ja go nawet teraz nie będę tykał.
W, w ogóle, na, w ogóle nawet nim nie kopiemy na razie.
Bo będzie nam potrzebny. Po co ja zrobiłem?
Tak.
Aha, dobra, nieważne. Miecz, ja sobie zrobiłem miecz.
Może czasami jak będziemy kopać na diament.
Ale ja mam y, ten, żelazny kilof.
Do tego to sobie będziemy po prostu go mieli, potem go ulepszymy na niezniszczalność i na inne.
Eee, czekaj, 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 czekaj.
Tylko nie wiem jak tu z... Bo ja ogólnie tak się słabo znam na angielskim. Więc
Ja tam, ja tam będę wiedział, co tam trzeba zrobić, bo ja na innym świecie ten.
w świecie, w tej podróbie, on ma w ogóle inny świat i tam jest już epicki. Ja, ja, ja stworzyłem go w ogóle w, w tym samym momencie, kiedy on go stworzył, ale on jest lepszy dlatego, że ja już rok w tego, co stworzyłem, nie gram.
Y, tak, i miałem takiego.
Czemu mi dałeś metalowy kilof?
No bo zrobiłem.
A,
I tak poza tym, to na samym początku znalazłem świątynię i od razu książki miałem. Jedna, jedna na niezniszczalność, a druga na szybkie kopanie.
Mhm. O, pff, mm, przypadkowo.
Ile ty tymi kilofem zabrałeś?
A on zabiera chyba dwa i pół serduszka.
A ty mi zabrałeś pięć i pół.
Serio?
<laughs> No, ja miałem całe życie. No może tam y, serduszko straciłem. Lub trzy.
No,
Nie, trzy straciłem. Nie, dwa i pół straciłem.
a...
Dobra, dwa i pół.
Ej, bo mamy jedną krowę.
<laughs> No właśnie, tak się, tak popatrz, tak, tak.
To jest już które, to jest któreś podejście do tego filmu.
O!
Wcześniej mieliśmy, wcześniej mieliśmy, byliśmy od razu ustawieni, ale po prostu błędy, błędy w materiale i trzeba było wszystko od nowa.
<laughs> Tak! Ej, mamy <laughs> dwa i pół serduszka, wolę jeszcze spadać. <laughs> I to z diamentowym kilofem.
Ja w ogóle prawie nie mogę biegać. Um,
Ej, a jak wpadnę z diamentowym kilofem do lewej, to coś, coś się stanie jakby? <laughs> Kilofa nie będzie.
ee, zniknie.
No właśnie.
Ej, ja, ja bym sobie chwilowy domek zrobił w świątyni.
Ej, jak on fajnie wygląda. No tak właśnie. Ej, to czekaj, to, to zbiorę te. Czy ja tam widzę pani? A nie, to bat. Bad? Bad. Bad. <laughs>
Jakby co, ym, wejście do świątyni mamy przez wieżyczki. Od tyłu wieżyczkę.
Okej. Górą już wolę nie, nie skakać, bo stracę, bo jak straci, ja skoczyłem, to ze, chyba trzy i dwa, dwa i pół serduszka straciłem. Nie uderz mnie, bo idę.
No i jesteśmy w świątyni.
Ym, a może zamieszkamy trochę niżej, to? Czy, czy tu u góry?
No tro, tu u góry możemy.
Dobra, wykopę to.
Dobra.
Ej! Pozbieram te, te, te wiesz co, te cenne te.
Co?
To, te. Zaraz, zaraz tam zejdę na dół po nie.
Ja z, z, zmienię to potem na jakiś inny materiał.
Okej. Na ten pustynny. Weź Igor to kop z góry i że, żeby mi spadało te, te dwa rzeczy. Oj, mamy węgiel.
Ja tu wszystko oświetlam, żeby mogło nie było.
A ja znalazłem węgiel.
Eee, daj mi chwila cięcia. Dobra, ja już jestem po cięciu.
Ja też już jestem.
Eee, I ty tam jesteś. Aha.
Ja sobie kopę węgiel.
Aha, bo ty tam znalazłeś węgiel.
No.
Ja ci tam robię.
Dobra.
Zejście, żebym już tam coś zrobił. Ja to ogólnie...
Praktycznie będę tu trochę dłużej, bo jakby wykopę trochę tego materiału, co tu jest, bo on jest naprawdę fajny. Fajnie się, fajnie się go szybko, szybko kopie i on jest takim materiałem do... Na przykład, do, możemy zrobić tego, na przykład jak zrobi...
Co?
Nie, nieważne, miałem przed chwilą tylko y, cały biały ekran, a nagle mi zabudowałeś, to nie mogę wyjść teraz.
A, no to ja ci.
Weź mi odbuduj to. Chociaż zrób taką dziurkę. O, właśnie tu. Tu, o tu. I w ogóle exp koło mnie lata. I zaraz dednę przez y, jedzonko.
Aha.
A żeś mi tą pochodnię postawił, dobra, dzięki. Za chociaż, że pochodnie.
No, chciałem ci tam oświetlić. E, aha. To jest nasze wyjście, patrz.
Okej. Ej, skopać to? Bo to trochę wkurza.
Ej, a co?
To.
Nie, nie kop!
Okej.
Zostaw to.
Czekaj, tylko postawię. Dobra.
Ale, ale tu druga była jeszcze kolumna.
Tutaj, czekaj, to jest tu. Jeden, dwa, trzy, tu.
Ej, bo jeden klocek tu.
Ja już go dobudowałem.
Nie, bo tu nie ma jednego klocka.
A u mnie on jest zabudowany.
Ale... Aha.
No! A u mnie teraz zmieniłeś na drewno.
Aha.
Czekaj, to, to postawię.
Mhm.
Czekaj, może teraz będziesz widział.
A dobra, teraz widzę.
<laughs> Fajne wejście, fajne wejście na zombiaki. <laughs>
Ale nie, bo my tu będziemy... Yy, tam, tam zaszklimy szkłem, tutaj zrobimy drabinki do góry.
Ej, to ja już mogę, ja już mogę zrobić tu na drabinki.
Ej, a po co? Albo dobra, ja to już zrobię.
Co chcesz? A, chcesz zmienić na, na normalny.
Tak, a masz, a ma, mm, masz to, to, to jest to?
Mam, mam. Tak, tak, to jest to.
Dobra.
Ej, zabrakło mi go.
To będziesz musiał y, iść tak, y, pod ten, po, po prostu.
Na dół muszę iść tam.
Ej, chodź tu.
Czekaj, czekaj, ja, ja to wykopę na dół, a potem się podkopę czym innym może.
Ej, bo tam crafting zostawiliśmy.
Gdzie?
No tam na powierzchni.
A ja je zebrałem, ja, ja, ja je tu mam. Ja mam, ja mam w ekwipunku chyba.
Aha.
Choć ich nie widzę. A mam, dobra, mam już. I teraz nie mam problem, nie mam się czym podbudować sobie. O, mam już, dobra, już mam czym. Yy, drewno w ogóle na dole jest. Ej, to...
No bo ja tam skopałem.
To ja drewnem też się podbuduję. Dobra, więc hop, hop, hop. Mm, hop. Hop, hop, hop. Ja już jestem prawie u wyjścia.
Trochę to będzie przychodziło motyw. Dobra, no jesteśmy tu.
Hop, hop, o dzięki. Hop.
Oj!
Dobra, na raz, dwa, trzy skoczymy.
Wpadłem do ciebie.
Czekaj, na raz, dwa, trzy. Oj. Ja cię prędzej zabiję niż...
A czekaj!
A no w sumie. No i teraz to zatkam. I teraz ja to zatkam.
Ja, a, bo ty zebrałeś się blok.
Ja czekaj, drabi...
A daj, a daj ten crafting tu, tu, tu. No tak chwilowo on tylko tu będzie. Bo ja chcę tylko zrobić te...
Aha, a ja ten, a ja postawiłem też tu skrzynkę też.
Aha. Ja chcę sobie zrobić tylko drabinki. Aha, bo jeszcze jednej brakło. To będę musiał jeszcze trochę tego.
Dobra, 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 dobra. Tutaj tak, tutaj tak, damy trochę tego.
Jeszcze jedną drabinę, dobra. No i jesteśmy. Aha, bo mamy w ogóle inne wyjście.
Aha.
Mamy dwa inne wyjścia u góry.
No to trochę jakby mogą sami tędy wejść, no ale dobra.
No nie, zro-, zrobimy sobie tu dre-, po prostu z-, zrobimy sobie...
Szkło tu trzeba. U góry.
Aha, spadłeś.
<laughs> Ale to czekaj, to ja może...
Uważaj, bo jak zginiesz, to ten...
Oj! Ile masz serduszek w ogóle tak a propos?
Ja mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć i pół.
A ja mam dwa.
Aha.
Które mi latają na dodatek. Okej.
Mm, dobra.
Jak na razie nie widzę zagrożenia z żadnej strony. Oprócz jednego zombiego. To nic nie widzę.
Tak.
O, creeper obok.
Pająk.
A!
Aha.
Nie bierz tych rzeczy.
Ale ja nawet ich nie widzę.
Aha. To czekaj.
A ty tam spadłeś do środka, aha.
Tak. Ja, ja, ja zaraz tam... Ja tam idę, nie zbieraj.
Wiem, ja ich nie zbieram.
Ja jestem już obok. A to fajnie, żebym se poszedł.
No fajnie, fajnie. Ej, uważaj, bo tam creeper będzie mógł się
No wiem, właśnie to jest ten problem. To jest taki mini problem.
Mini.
<laughs> Taki mini, mini, który może mnie <laughs> zabić.
Dobrze to podsumowałem.
To jest taki problem, który... Jockey znowu.
Jaki jockey.
No jockey.
Aha, jockey! Nie.
I zombie, i, tak, mamy szki- obok ze mnie, obok, obok mnie jest zombie, jockey i szkielet. A ten jockey umie szybko biegać, a ty pająku?
Tak, nie.
O, ile tu jest zombie?
Już drugi raz jockey?
O kurde, tu jest szkielet, tu jest szkielet, pająk, zombie, koło nas creeper jest kolejny. Ile tu jest zombie, tych wszystkich rzeczy?
Chodź.
Chodzę, pająk mnie goni <laughs> chyba.
Chodź.
Mam chyba na plecach pająka. Siup, siup, siup. Ja już to zbieram, niom, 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 niom. Pyszne.
Ja na razie chwilowo zamknąłem te wyjście.
Pyszny level. Siema.
No. A masz jakiś kamień?
Eee, dlaczego tu u mnie... Eee, wiesz, że tu u mnie weszłeś?
Hmm.
Odsuń się.
Ty u mnie byłeś tu. I tak, tak schodziłeś. Tu.
Mhm. Ej, a...
I tak wchodziłeś, patrz. O, czekaj, ja się odsunę i teraz patrz, będę schodził. Ale zeszłam.
A plecami schodziłem?
No, znaczy nie plecami, tylko patrz. Schodziłeś, patrz. Byłeś tak. Zeszłeś. Okej, tak i tu. Tu, tu schodziłeś i tu nie spadłeś, tu, tak.
Aha.
Tak byłeś.
Ej. Ej, a masz jakiś kamień?
O, moje kości. Czy ja mam kamień? Nie mam kamienia, bym musiał znowu iść na dół.
To czekaj. To, to chodź, chodź.
Albo czekaj!
Chodź, bo, bo ja mam tu miejsce. Albo nie, czekaj.
Albo czekaj, ja, a ja to mogę zrobić, dobra.
Gdzie?
A tu nie, dobra, tu jest, tu jest woda, tu zaraz jest woda, więc zakop, wolę to zakopać.
Zakop to.
Dobra. Ej, zakopię tak, żeby nam tego materiału zostało. Czekaj. O. Bo i cztery, cztery dodatkowe mamy. Do, do skrzyni.
Ej, chodź, chodź.
Mamy dziesięć. Dobra, idę.
Chodź ze mną.
Co tu się stało?
Albo...
Pff. Zawaliło na wejście tu.
Albo chodź tu.
Okej, no to ale tu będzie piesek. Albo woda też. Dobra, to ty tam może wykop, może znajdziesz kamień, a ja nam ten.
Bo potrzebujemy tego pieca.
Okej, a ja w ogóle tak jakby jedną pochodnię gdzieś jakby znalazłem, nie wiem jak.
Miałeś rację, tu jest... Ten.
Woda?
Nie, po prostu jest... Ja tam muszę wyjść na chwilę, bo jest tam...
Ej, to ja, to, to ja wyjdę. Ej, a ty masz y, y, żelazny kilof?
Nie, ja mam, mam, mam.
A, no to nie wiem. Ej, ja mogę... E, uważaj na creepera.
To odsuń go.
Dwa creepery mam. Dobra, siekierą go dojadę. Siekiera, młotyka. Siekiera, młotyka! Bum. O, mam, mamy akurat piasek. Więcej.
Rozwalił coś tam.
Dobra, szybko idziemy. Pyk creepera. Pyk go i kolejny wybuch.
Dobra, już mam kamień, ale muszę zejść trochę w bok.
Ło. Okej, ja chyba widziałem wiedźmę przed chwilą. Albo coś.
Ja tam zrobię salę do przepalań.
Ej, bo jakby wpadłem do tej dziury, gdzie kopałeś i nie mogę wyjść.
Aha. Się wykop.
O, dzień się robi.
Zero?
No, ja, ja idę kopać drewno.
Uf.
Nieważne. Kolejny raz jestem głodny. O, zombie.
Aha.
<laughs> Zanim on dojdzie, to chyba się spali. Powinien. Tak, powinno tak być. Dwa zombie idą.
No tak, no Karol, dobrze to powiedział. O, metal.
O, to kop, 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 bo zrobimy sobie wiaderko.
Dobra, weź zrób jedno wiaderko. Przecież to jest trzy metalu. Weźmiemy, położ...
Ale bo właśnie nie ma pieca. I po to poszłam do tego.
Mamy prawdziwą inwazję.
Mhm.
Pająk, pająk, zombie, zombie. Pająk już mnie goni i dwa zombie. Dlaczego się pająk zbugował w piasku? Tego to ja już nie wiem.
Nie wiem.
Ale i kolejny będzie nadał. Pyk. A, ten jeszcze niech spali. Walcz. Idź się tu, zombiaku. Pale. Dobra. Ej. Ej, nie, aha, bo, bo zombie są ten. Zombie są już takie ten.
Co?
Dobra, spali, pali, pali, pali się. Szkoda, bo teraz ten, bo u mnie w Minecrafcie też moby mają i taką inteligencję i też nie wpadają.
Bo dodali to. Ale to dodali już bardzo dawno temu.
A co przepalasz? A, Irona. Irona przepalasz.
No i ale...
Też...
R... H I.
Sorry, a ja czy szykierką wal...
Dwa i pół serduszka.
Dobra, a Igor, a w... daj... Tygrysek.
Co?
Weź mi daj... Yy, żelazo. Jed, jedno żelazo potrzebuję. Jedno żelazo, jakbym... Tak byś mi dał.
Pomyliło ci się z kimś chyba.
A no w sumie. Aha, bo ja mam takiego innego kuzyna i ten... I powiedziałem tak do ciebie, bo ja tak trochę częściej u niego bywam.
Mhm.
Aha. U, u, u ciebie wiadomość przyszła?
Tak, wiadomość. Ale że mam dwadzieścia procent. Um,
Dobra, dobra, dobra.
dobrze. To będzie na chwilę cięcie.
Dobra, my musimy kończyć, ale nie, my musimy już kończyć.
No, już, już musimy kończyć.
No to Eluwina, do kolejnego odcinka.
To pa.